Zadania przygotowujące do matury od roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego z poziomu podstawowego. Tym razem są to trzy zadania z rachunku prawdopodobieństwa. Zadania ze zbioru, yy, który znajduje się na stronie Centralnej Komisji Egzaminacyjnej. Link do tego zbioru, jak również link do innych mm, zadań, do arkuszy maturalnych znajduje się w komentarzu pod filmem. Zadanie sześćdziesiąte trzecie z tego zbioru. Marek ma trzy koszulki w kolorach czerwonym, niebieskim, białym, a Darek ma pięć koszulek w kolorach czerwonym, niebieskim, czerwonym, białym, zielonym, żółtym i szarym. Chłopcy umówili się, że następnego dnia każdy z nich założy wybraną w sposób losowy jedną ze swoich koszulek. Prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że następnego dnia chłopcy założą koszulki w tym samym kolorze, jest równe. No, zacznę od zdarzeń elementarnych, omega, czyli wszystkie możliwe zdarzenia elementarne. To jest tak, Marek może wybrać jedną z trzech koszulek, czyli ma trzy możliwości, trzy, bo może wybrać czerwoną, niebieską albo białą, i Darek ma pięć koszulek, pięć kolorów, czyli może wybrać to na pięć sposobów. Czyli wszystkich możliwych zestawień koszul, koszul, czy koszulek jest piętnaście. No, czerwona, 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 biała, czerwona, zielona, czerwona, żółta, czerwona, szara i tak dalej. Teraz zdarzenia sprzyjające. Zdarzenia sprzyjające są wtedy, gdy mają koszulki w tym samym kolorze. A koszulki w tym samym kolorze to jest tak, czerwona i czerwona lub biała i biała. Czyli po prostu jedną czerwoną mogę wybrać na jeden sposób i czerwoną na jeden sposób lub białą na jeden sposób i białą na jeden sposób. Czyli to jest jeden plus jeden, czyli dwa. Zatem prawdopodobieństwo zajścia zdarzenia A, czyli tego, że chłopcy będą mieli koszulki w tym samym kolorze, jest moc zbioru A podzielone przez moc zbioru omega, czyli dwie piętnaste. Odpowiedź A. Dany jest pięciokąt foremny A B C D E, czyli mam pięciokąt A, B, C, D i E. Losujemy jednocześnie dwa różne wierzchołki tego pięciokąta. Prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że wylosowane wierzchołki będą końcami przekątnej pięciokąta, jest równe. No to tak, najpierw zacznę omegę. Zrobię to zadanie na dwa sposoby. Omega to jest tak, z wszystkich wierzchołków, czyli z pięciu wierzchołków, wybieram dwa wierzchołki.
Ponieważ kolejność nie ma znaczenia, bo D A jest przekątną, to A D też jest przekątną. Jeżeli D E nie jest przekątną, to E D też nie jest przekątną, czyli kolejność nie ma znaczenia. Nie mogą się powtarzać, bo nie mogę dwa razy tej samej litery wziąć, czyli na przykład odcinka D D. Czyli są to kombinacje. pięć po dwa, czyli pięć razy cztery przez dwa, czyli dziesięć. A moc zbioru A to są, yy, że wylosowane wierzchołki będą końcami przekątnej. Przekątna to są wszystkie możliwe yy, odcinki, których już wiem, że mam dziesięć i odejmuję od tego, yy, i odejmuję od tego te odcinki, które są bokami tego pięciokąta. Pięciokąt ma pięć boków, czyli odjąć pięć. Czyli jest to równe pięć, zatem prawdopodobieństwo zajścia zdarzenia A jest pięć dziesiątych, czyli jedna druga. A teraz inaczej robiąc to, to zadanie, no to mogę to policzyć w ten sposób, że omega, czyli wszystkie odcinki, jakie mam, to jest tak, z jednego wierzchołka mogę poprowadzić raz, dwa, trzy, cztery odcinki, czyli mam cztery razy, tych wierzchołków mam raz, dwa, trzy, cztery i pięć, czyli razy pięć. No ale ponieważ tak, jeżeli liczyłem z tego wierzchołka odcinek D A, to z odcinka, z punktu A, z wierzchołka A policzę odcinek D A drugi raz. Czyli każdy, wierzchoł, każdy odcinek jest policzony dwa razy, czyli podzielone przez dwa. No to to jest dwadzieścia podzielone przez dwa, czyli dziesięć. A moc zbioru A to są, to teraz tak, jeżeli mam policzyć przekątne, no to przekątne policzę w ten sposób, że z jednego wierzchołka mogę poprowadzić dwie przekątne. Generalnie mogę poprowadzić n minus trzy. Z jednego wierzchołka nie poprowadzę trzech, do trzech wierzchołków. Do E na pewno nie poprowadzę, bo to będzie bok. Do C na pewno nie poprowadzę z wierzchołka D. No i do samego siebie nie poprowadzę. Czyli mam o trzy przekątne z jednego wierzchołka mniej niż mam wszystkich wierzchołków. Więc skoro mam pięć wierzchołków, to tych przekątnych z jednego wierzchołka mogę poprowadzić pięć minus trzy, czyli dwie. Dwie przekątne z jednego wierzchołka razy, no i tych wierzchołków mam pięć, czyli na przykład z wierzchołka B poprowadzę też dwie, raz i dwa, no ale jak widać ta przekątna D B będzie policzona dwa razy. Raz z wierzchołka D, raz z wierzchołka B. Czyli mam dwa razy pięć wierzchołków przez dwa, bo każda jest liczona podwójnie, czyli pięć. Czyli prawdopodobieństwo A oczywiście wychodzi to samo, jedna druga. Czyli odpowiedź D. I zadanie sześćdziesiąte piąte. Ze zbioru liczb od jeden do pięciu losujemy dwa razy po jednej liczbie ze zwracaniem. Czyli omega. Pierwszą liczbę mogę wylosować na pięć sposobów i drugą liczbę też na pięć sposobów, bo mam znowu pięć elementów. Wylosowałem, zapisuję, wracam i mogę dwa razy tą samą liczbę wylosować. Czyli to jest dwadzieścia pięć. No i teraz mam ocenić prawdziwość poniższych stwierdzeń. I pierwsze stwierdzenie, zdanie jest takie. Prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że suma wylosowanych liczb jest parzysta, jest równe osiem dwudziestych piątych. Że jest parzysta, to znaczy tak. Żeby suma była parzysta, to pierwsza liczba musi być parzysta i druga parzysta, lub, i jest jeszcze druga możliwość, że jak wylosuję dwie liczby nieparzyste, to ich suma też jest parzysta. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Parzyste mam dwie, czyli dwa razy, no i ponieważ, ponieważ losuję ze zwracaniem, to znaczy, że liczba wraca do losowania i znowu mogę losować spośród tych pięciu elementów, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli znowu mam szansę wylosowania, znowu mam dwie możliwości wylosowania liczby parzystej. Podobnie jest z nieparzystymi, czyli pierwszą nieparzystą mogę wylosować na trzy sposoby i drugą też na trzy, czyli mam cztery plus dziewięć, czyli trzynaście. P od A jest równe trzynaście dwudziestych piątych. A tu mam napisane osiem dwudziestych piątych, co oznacza, że jest to fałsz. I drugie zdanie. Yy, obie liczby będą parzyste. Prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że obie liczby będą parzyste, czyli zdarzenie B to jest parzysta i parzysta. Pierwszą parzystą na dwa sposoby i drugą na dwa sposoby, czyli cztery. Zatem P od B jest równe cztery dwudzieste piąte. Tutaj gdybym miał losowanie bez zwracania, to bym miał pierwszą liczbę parzystą na dwa sposoby. Jednej parzystej już nie mam i wtedy mi zostaje tutaj jedynka. I byłoby dwa razy jeden, czyli dwa, czyli to prawdopodobieństwo dwie piąte byłoby w przypadku, gdybyśmy losowali bez zwracania, ale wtedy byłoby dwa, ale nie dwudzieste piąte w mianowniku, więc no i tak by nie pasowało, i tak by nie pasowało. W każdym razie tutaj w zadaniu jest fałsz.